Pokój i dobro, kochani. Dziś jest sobota, 15 kwietnia, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Patrząc chronologicznie, kochani, na dzisiejszą liturgię słowa, to najpierw mają miejsce wydarzenia, które są opisane w Ewangelii, kiedy Jezus ukazuje się różnym osobom, przekazuje im wiadomość, że On naprawdę zmartwychwstał, ale również posyła swoich apostołów, aby szli i byli świadkami. Mówi: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Pewnie zauważyliście, kochani, że wydarzenia, które mają miejsce w świątyni jerozolimskiej, są podzielone na wiele etapów. Właściwie każdego dnia otrzymujemy jakąś dawkę takiej telenoweli, może nie jest to dobre słowo, ale ponieważ ten tekst jest na tyle ważny, żeby nie od razu zasypać informacjami i tymi wydarzeniami, Kościół podzielił ten tekst z Dziejów Apostolskich na różne wydarzenia. Najpierw, jak czytaliśmy, Piotr i Jan wchodząc do świątyni uzdrawiają człowieka chromego od urodzenia. Później głoszą kerygmat, mówią, dlaczego tak się stało. Później tłumaczą się z tego wszystkiego wobec arcykapłanów i uczonych w piśmie, a dzisiaj również otrzymają groźby. Jeżeli nie przestaniecie nauczać w to imię, to może was spotkać jakieś nieszczęście. Natomiast Piotr i Jan są przekonani, że warto trwać po stronie Pana Boga. Przełożeni starsi i uczeni w piśmie nie mogą zrozumieć, jak to jest, że Piotr i Jan, będąc ludźmi bardzo prostymi, niewykształconymi, mają w sobie jakąś taką werwę, jakąś sobie taką mądrość. Trudno im zrozumieć, że również w imię Jezusa, którego oni odrzucili, może ktoś odzyskać zdrowie. Nie są w stanie tego zrozumieć, dlatego naradzają się i myślą, co tutaj zrobić z tym fantem. Natomiast Piotr i Jan, kiedy otrzymują groźby, że jeśli nie przestaną nauczać w to imię, to może spotkać ich coś złego. Oni na te groźby odpowiadają: rozważcie sami, czy lepiej jest słuchać Pana Boga, czy lepiej ludzi. W ten sposób deklarują swoje zdecydowane stanowisko, że chcą iść za głosem Pana Boga, pomimo różnych konsekwencji, które mogą ich spotkać. Jezus w Ewangelii mówi: idźcie i głoście Ewangelię, a starsi ludu, przełożeni synagogi mówią: nie głoście, zabraniamy wam. Kogo lepiej słuchać, czy Boga, czy ludzi? I myślę, że każdy z nas też stoi przed takim dylematem, czy przyznawać się do Pana Jezusa, czy może lepiej dać sobie spokój i zostawić to może księżom, siostrom zakonnym. Kochani, w Kościele były takie dwa nurty. Jeden, który mówił o tym, że tylko księża i siostry zakonne są powołani do tego, aby głosić Ewangelię i wszyscy inni powinni milczeć, tylko ich słuchać. I drugi nurt, który mówił o tym, że ludzie świeccy są powołani do tego, aby głosić Ewangelię. I teraz naprzeciw tym dwóm, że tak powiem, skrajnym Stanowiskom wyszedł sam Kościół Święty i mówił: tak, ludzie świeccy powinni głosić, ale powinni być przygotowani, żeby nie doszło do jakiegoś wypaczenia nauki Pana Jezusa. Ewangelizować, kochani, można w bardzo różny sposób. Na przykład święty Franciszek, założyciel mojego zakonu, pewnego dnia wziął jednego z braci i mówi: pójdziemy na ulicę miasta i będziemy ewangelizować. I kiedy tak chodzili ulicami, uśmiechali się do ludzi, obdarzali dobrym słowem, pozdrawiali innych ludzi, czasem widzieli, że staruszka nie może sobie z czymś poradzić, więc pomogli jej. Trzeba było komuś pomóc w wieszaniu prania, więc pomogli. Byli po prostu dla innych. I w końcu ten brat, który był ze świętym Franciszkiem, zniecierpliwiony mówi: Ojcze Franciszku, przecież mieliśmy głosić Ewangelię. I wtedy Franciszek powiedział: bracie, przecież cały czas głosimy Ewangelię poprzez dobro, poprzez czynienie pokoju i dobra. Pan Bóg posługuje się również nami, nie tylko żebyśmy ewangelizowali poprzez słowo, ale przede wszystkim przez nasz dobry przykład. Spotkałem, kochani, kilka osób, które mówiły, że próbowały ewangelizować świadków Jehowy i powiedzieli, że jest to po prostu mur nie do zdobycia. Dlatego, że oni mają pewne takie schematy, które zostały utarte, nauczyli się wielu fragmentów z Pisma Świętego wyciągniętych z kontekstu i po prostu nimi żonglują. Właściwie na każdy nasz argument mają dużo innych argumentów, ale one są niewzięte z samym kontekstem Pisma Świętego, tylko jako wyrywkowe, tak jakby żonglowanie Słowem Bożym, co nie jest dobre. Natomiast sposób do rozmowy ze świadkami Jehowy, jeżeli już zdecydujecie się, to jest mówienie świadectwa, nie wchodzenie w sprawy doktrynalne, ale mówienie: słuchajcie, ja doświadczyłem mocy Pana Jezusa, ja doświadczyłem Jego zbawczej mocy, ponieważ On wyprowadził mnie z grzechu do wolności. I często taki świadek Jehowy nie ma tego u siebie w swojej społeczności, dlatego że tam jest tylko wiedza. Natomiast tutaj my chcemy, żeby Słowo Boże naprowadzało nas, aby nasze życie było lepsze, aby każdy, kto spojrzy na nas, pomyślał sobie: ja chcę być taki jak On, chcę być lepszy. To jest ewangelizacja. Nie wiem, kochani, jak w miejscach, w których mieszkacie, ale w Łodzi zrobiło się już cieplej i zauważyłem, że kiedy zaczynam głosić Ewangelię, to przylatują ptaki. Mam wrażenie, że mnie zagłuszają, ale myślę, że one chcą uczestniczyć razem ze mną w tej ewangelizacji. Także jeżeli usłyszycie jakieś ptaki, które huczą, ćwierkają albo wrzeszczą, to będzie to taki dobry znak, że oni też chcą głosić Ewangelię. O, właśnie tutaj dwa gołębie sobie lecą, bo czują wiosnę. Wszystkiego dobrego, kochani. Na zakończenie przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.